Wisi na krzyżu Pan Stwórca nieba. Płakać za grzechy człowiecze potrzeba.
Dzisiaj niszczy się krzyże, znak Bożej miłości. I z niepokojem pytamy, czy Jezus wobec takich wydarzeń ukrywa się i oddala od człowieka, bo dramat człowieka wobec świętości Boga trwa. Dlatego pełni pokory wołamy: Jezu, błagamy, nie ukrywaj się, nie odchodź i miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ach, ach, na krzyżu umiera.
Tegorocznym kościołom stacyjnym towarzyszy takie hasło Cisza dla Krakowa. Kontynuacją mszy świętej jest czas adoracji przed wystawionym Najświętszym Sakramentem. W naszym sanktuarium ta adoracja trwa przez całą dobę, więc zapraszamy do kaplicy wieczystej adoracji, która znajduje się tuż obok bazyliki po prawej stronie. Jutro będziemy przeżywać 18. rocznicę, kiedy święty Jan Paweł II 2 dni przed swoim odejściem do domu Ojca podpisał list, w którym wyrażał radość z tego, że tu w Łagiewnikach rozpoczyna się wieczysta adoracja Najświętszego Sakramentu. Ten list był czytany na mszy świętej wigilijnej 2 kwietnia 2005 roku i potem przez całe święto Miłosierdzia, czyli 3 kwietnia 2005 roku. To niejako testament, który zostawił nam święty Jan Paweł II.
Z boku krew Jezusa ciecze.